Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja się nazywam Natalia i jeśli jesteście na moim kanale jakimś trafem po raz pierwszy, to serdecznie Was zachęcam do kliknięcia subskrybuj, by być na bieżąco z filmikami, które dla Was publikuję. A dzisiaj, moi drodzy, temat o brzuchu, ponieważ wiem, że taki temat zawsze Was interesuje, a więc powiem Wam o takich 5 prostych trikach, które wprowadzicie do swojego życia na 7-14 dni i zobaczycie niesamowite efekty w postaci mniejszego brzucha. Więc jeśli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie zostańcie ze mną i oglądajcie filmik do końca. Ale na początku jeszcze mała autoreklama, ponieważ trwają właśnie największe promocje na naszym sklepie internetowym na stronie www.gymtelligent.pl. Minus 40% na wszystkie e-booki, które znajdziecie na naszej stronie. Z okazji właśnie czwartych urodzin naszej firmy. Jest to największa promocja w roku, większej nie będzie. Także jeśli tylko macie ochotę schudnąć, zrobić formę na lata, a nie tylko do lata, nauczyć się, jak zdrowo się odżywiać albo zbudować pośladki, to nasze e-booki są do Waszej dyspozycji, 40% taniej. Link do naszej strony z e-bookami przypnę Wam w pierwszym komentarzu pod tym filmikiem, a teraz już przechodzimy bezpośrednio do tematu odcinka. A więc, moi drodzy, pierwsza zasada, którą powinniście sobie włączyć do Waszej codzienności, to, że pozbywamy się do totalnego zera wszelkich produktów przetworzonych, fast foodów, produktów, które mają wysoką zawartość sodu, produktów, które są po prostu fast foodami i produkty, które są wysoko przetworzone, mają dużą zawartość kwasów tłuszczowych nasyconych, tłuszczów trans, które po prostu nie wnoszą do naszego organizmu nic dobrego, są po prostu wysoko przetworzonymi produktami. Czyli przez te 2 tygodnie nie jeździmy do KFC, nie jemy w Maku, nie jemy pizzy z sklepu, możemy sobie zrobić w domu, jeśli tylko mamy ochotę, nie używamy gotowców typu właśnie jakieś pizze mrożone, frytki mrożone i tak dalej. Wszystko możemy sobie zrobić samodzielnie w domu. Chodzi o to, żeby przez te 2 tygodnie jak najbardziej zredukować ilość właśnie przetworzonego jedzenia, które nie służy nam, nie służy naszemu brzuchowi, które powoduje, że ten brzuch jest większy, taki nabrzmiały, mamy problemy właśnie z zatrzymywaniem się wody w organizmie, a dodatkowo nasze jelita nie pracują jak powinny, ponieważ dostarczamy im zbyt małą ilość błonnika w tych przetworzonych produktach, a co za tym idzie, po prostu rytm wypróżnień jest zaburzony, przez co właśnie tutaj nam te treści pokarmowe cały czas zalegają, są wzdęcia, gazy i ten brzuch jest większy. Więc punkt numer 1. Pozbywamy się do totalnego zera przetworzonych produktów na te 2 tygodnie. Dajcie sobie ten czas, zróbcie sobie taki challenge, że przez te 2 tygodnie trzymacie się w 100% tych założeń, bo potem, po tych 2 tygodniach, jak zobaczycie takie ekstra efekty, to sami będziecie chcieć więcej i będzie Wam dużo łatwiej w tym wytrwać. A to są tylko 2 tygodnie, czyli 14 dni. Każdy jest w stanie naprawdę to utrzymać. Punkt drugi jest też niesamowicie ważny. Wiem, że wiele osób ma z tym problem, dlatego też powiem Wam mniej więcej, jak to sobie dobrze rozłożyć. A więc Pijemy 2,5-3 litry wody, byłoby idealnie w ciągu dnia, ale okej, powiedzmy, że te pół litra przeznaczamy na kawy, herbaty i różnego rodzaju napoje zero. One też się wliczają w ten bilans. Odpowiednia ilość płynów w ciągu dnia, jeśli będziemy dostarczać, będzie regulować zatrzymywanie się wody w naszym organizmie, które będzie mniejsze. A druga rzecz jest taka, że przy formowaniu się stolca również uczestniczy woda. Więc jeśli tych płynów do naszego organizmu dostarczamy za mało, to wypróżnianie jest utrudnione. I co za tym idzie, to jest samo co przy punkcie pierwszym, czyli cała treść pokarmowa zalega nam w naszych jelitach, powoduje, że tutaj ten obszar brzucha jest taki wdęty, wystający, a jeśli chcemy zmniejszyć nasz brzuch w 14 dni, to właśnie należałoby zadbać również o odpowiednie nawodnienie. Punkt trzeci jest również niesamowicie istotny, to to, żebyśmy do każdego posiłku dodali warzywa różnego koloru, tak żebyśmy pod koniec dnia mogli sobie odhaczyć warzywa z każdego koloru, czyli jeśli do śniadania dokładamy na przykład pomidora, to do drugiego śniadania dokładamy ogórka, czyli zielony kolor. Jeśli do pierwszego i drugiego śniadania dołożyliśmy właśnie zielone i czerwone, to na przykład do lunchu dodajemy na przykład żółtą paprykę, a na przykład do ostatniego posiłku w ciągu dnia dodajemy na przykład kalafior. I tym oto sposobem mamy różne warzywa z różnych kolorów zaliczone, tak jakby odhaczone. I oczywiście w ciągu dnia dodajcie sobie do jednego, dwóch posiłków owoce. Najlepiej, żeby to były owoce jagodowe, które mają dużą zawartość przeciwutleniaczy, a dodatkowo mają dużą ilość błonnika, nie mają za dużo kilokalorii, a nasycą nas bardziej, ponieważ robią one nam dość sporą objętość. I tutaj również starajcie się, żeby w ciągu dnia było minimalnie 400 gramów warzyw i owoców w ciągu dnia. To jest niesamowicie istotne, bo tym samym dostarczamy odpowiednią ilość błonnika do naszego organizmu, który również sprzyja odpowiedniemu, regularnemu wypróżnianiu, a co za tym idzie, nasz brzuch będzie bardziej płaski. Dodatkowo odpowiednia ilość błonnika zmniejsza nam skoki glukozy we krwi, obniża nam cholesterol, działa przeciwnowotworowo, jeśli chodzi o różnego rodzaju właśnie raki, nowotwory jelita, także błonnik ma naprawdę wiele, wiele korzyści, jeśli dostarczamy go w odpowiednich ilościach. Czwarty punkt jest również niesamowicie istotny, ponieważ tutaj chodzi o codzienną aktywność. Przez te 14 dni, każdego jednego dnia starajcie się zrobić 30 minut dowolnej aktywności, którą tylko lubicie. Może to być spacer, może to być rower, może to być rowerek na siłowni, może to być trening, może to być szybszy marsz, co tylko chcecie. Ważne, żeby przez te 14 dni z ręką na sercu wypełnić ten swój challenge i przez te 14 dni codziennie, minimalnie 30 minut, zrobić jakąś dowolną aktywność, która sprawia nam przyjemność, bo wtedy nie będziemy się musieli do tej aktywności zmuszać, a aktywność fizyczna, jeśli uprawiamy różnego rodzaju właśnie sporty, to nasze mięśnie pracują. Nasze mięśnie pobudzają do pracy właśnie jelita, którym dużo łatwiej jest po prostu przerzucać ten Niestrawiony pokarm, te resztki niestrawionego pokarmu wzdłuż końcowego odcinka układu pokarmowego, a tym samym wracamy znowu do tego samego, czyli regulujemy rytm wypróżnień i po prostu ten brzuch nie jest taki wzdęty, a dodatkowo uprawiając dowolną aktywność przepalamy kilokalorie, więc pozbywamy się również tkanki tłuszczowej, która pewnie w okolicy brzucha jest też w nadmiarowej ilości, skoro ten brzuch jest trochę większy. I ostatni, piąty punkt, jest to punkt bardzo, bardzo istotny, który wiele ludzi po prostu bagatelizują, a mianowicie przez te 14 dni dbamy o odpowiednią ilość snu, jego jakość i ilość. Ważne jest, żeby spać od 7 do 9 godzin każdego dnia. Ja wiem, że wiele z Was ma dużo obowiązków, że macie taki tryb życia, że czasami te 9 godzin jest nie do zrobienia, ale 7 już jak najbardziej tak. Pamiętajcie, że odpowiedni sen powoduje, że nie mamy tak wysoko tego kortyzolu, który również lubi nam zatrzymać wodę w organizmie i ten brzuch też może wydawać się większy, dlatego żeby ten kortyzol i pozostałe hormony były w totalnej harmonii, żeby były na odpowiednim poziomie, do tego żebyśmy podejmowali takie racjonalne wybory żywieniowe, bo jak pokazują badania, jeśli jesteśmy niewyspani, to nasze wybory żywieniowe są raczej po takie produkty bardziej wysoko przetworzone, które dadzą nam wysoki skok właśnie energii w krótkim czasie, czyli podświadomie sięgamy po produkty wysoko przetworzone, których przez te 14 dni nie jemy, po to, żeby nasz brzuch był bardziej płaski, żeby nasze ciało odżywić, ale też żeby wyrobić sobie takie zdrowe nawyki żywieniowe. Więc dbamy o to, żeby spać minimum 7-9 godzin każdego dnia, a tym samym również wyregulujemy nasze hormony, takie właśnie jak insulinę, glukozę we krwi i zobaczycie, poczujecie się dużo, dużo lepiej, jeśli zadbacie o ten sen również w ciągu tych 14 dni. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, to żebyście sobie przed tym challenge'em zrobili sobie zdjęcia i zrobili sobie pomiary. I po tych 14 dniach, oczywiście tutaj dziewczyny, kobiety, również ważne jest to, w której fazie cyklu zaczniecie ten challenge i w której fazie cyklu go skończycie, bo to również ma bardzo, bardzo duży wpływ na to, jak wygląda nasz brzuch. Po tych 14 dniach porównajcie sobie te zdjęcia, porównajcie sobie te pomiary i jestem przekonana, że jak zobaczycie te niesamowite efekty, będziecie mieć ochotę na jeszcze więcej, a tym samym to będzie Wasz taki pierwszy duży krok do tego takiego zdrowszego stylu życia, do tego zdrowego odżywiania, do aktywności, bo nic nas tak nie mobilizuje, nie inspiruje jak nasze własne efekty. A moi drodzy, w kolejnych filmikach, jeśli tylko macie ochotę, pokażę Wam, jak wygląda mój brzuch przez cały dzień, bo chciałabym, żebyście też zobaczyli, jak po prostu ludzki brzuch wygląda, bo dużo osób w internecie widzi tylko wyidealizowane brzuchy, piękne kaloryfery, płaskie brzuchy, duże pośladki, a my jesteśmy tylko ludźmi i nie jesteśmy jakąś kukiełką czy jakimś manekinem i nasze ciało jest zmienne, zmienia się w ciągu dnia i zmienia się także w ciągu miesiąca, w szczególności ciało kobiet, więc jeśli tylko macie ochotę, dajcie mi koniecznie znać, a nagram dla Was taki filmik. I to, moi drodzy, byłoby na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie mi koniecznie znać, klikając łapkę w górę i kliknijcie również dzwoneczek i subskrybuj, by być na bieżąco. Zapraszam Was jak zwykle na mojego Instagrama, tutaj Wam się wyświetli. Jeśli macie jakieś pytanka, propozycje tematów odcinków, to zapraszam Was właśnie tam, a my widzimy się za tydzień o 10:30 w niedzielę, jak zwykle. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, pa pa!